Duży brzuszek, krzywe nogi i potężna głowa, czarne oczy, wzrok złowrogi. W gardle grzęzną słowa. Przez mokradła w samotności. Po dwóch drągach brodzi małe dziecko bez miłości, błędny los go wodzi. Wkoło lasy ciemne straszą, krążą opowieści, strachy jego wiarę gaszą. Nie ma dobrych wieści. Ciemna nocka, straszno będzie. Droga niedaleka. Z opowieści duchy wszędzie, w domu nikt nie czeka. Przyszłość los już mu szykuje. Kto mu dopomoże? Póki co nienawiść czuje. Co ty na to, Boże? Życie wiele czasu wzięło. Przeznaczenie tak kazało. Śmierć głodową ominęło, uczyć biedą chciało. Kiedy dorósł, przypomina pierwsze swoje lata, teraz wie, gdzie leży wina. Przeszłość precz ulata.